Ależ nam się dzisiaj szykuje mecz, proszę Państwa.
Will Daryl Bentley please meet your wife at the ticket office?
Na to spotkanie czekali nie tylko kibice obydwu drużyn. Za chwilę transmisja Selhurst Park. Selhurst Park w Londynie, stadionu na co dzień Crystal Palace.
Thank you, Selhurst Park.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski i będący ze mną na komentatorskim stanowisku Jacek Laskowski.
Enjoy the game.
Dzisiaj gra Crystal Palace przeciwko Aston Villi. Na naszych ekranach ustawienie w dzisiejszym meczu drużyny Crystal Palace. Zagrają dzisiaj w ustawieniu cztery cztery dwa. A i ostre wejście. Sędzia powinien zareagować. Pierwsze minuty spotkania i mamy pierwszą żółtą kartkę.
Szkoda, że na razie bardziej koncentrują się na kopaniu wzajemnie po kościach niż na graniu w piłkę.
Akcja skrzydłem. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Wybijają teraz do przodu. Dobrze udało się przeciąć to podanie. To może im dać prowadzenie. Niestety piłka poszybowała daleko od bramki. Crystal Palace doskonale się spisuje w tym sezonie przed własną publicznością. Czy dzisiaj kibice znowu poniosą ich do zwycięstwa?
Zgromadzili już dwanaście zwycięstw w dwunastu meczach. To efekty ofensywnego futbolu, jaki prezentują przed własnymi kibicami. Stwarzają dużo sytuacji, co przekłada się na gole i kolejne wygrane.
Taylor. Aleksander Sorloth. Nie ma dośrodkowania. Dobra interwencja. Dobrze, do przodu. Mają szansę na kontratak. Zacentrował, teraz tylko dobrze uderzyć. Aleksander Sorloth. No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Max Meyer! Dobra decyzja, trochę gorsze wykonanie.
Ale brawa za to uderzenie, to mogło zaskoczyć. Naprawdę niewiele brakowało.
Taylor. Chester. Jack Grealish. Lansbury. Scott Hogan. Ma możliwość dośrodkować. Może stąd strzelać! Ależ się teraz popisał refleksem. Świetnie wyłapał. Aleksander Sorloth. Crystal Palace atakuje skrzydłem. Rywale zostawili tam sporo miejsca.
Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Za chwilę wznowią z autu blisko pola karnego. Kouyaté. Jack Grealish. Próbują rozegrać po skrzydle. No chyba nie sądź. I piłka po strzale leci obok bramki.
Chyba niedobrze podszedł do tej piłki. Może następnym razem będzie lepiej.
No, musi uważać. Townsend ma do kogo zagrać. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Lansbury. Ryzykowna, ale udana interwencja. Jack Grealish. Bruno Nascimento. Lansbury. Świetnie się dzisiaj prezentują. Nic dziwnego, że są na szczycie tabeli.
To prawda, oglądamy fantastycznie zgrany zespół, który ciężko zapracował na swój sukces.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Townsend. I piłka wybita do przodu. Aston Villa atakuje wzdłuż linii bocznej boiska. Sporo wolnej przestrzeni mają z przodu. Townsend. Aleksander Sorloth. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Przechwyt, ale nie opanował. Jack Grealish. Dobre przejęcie podania w środku pola. Meyer. Townsend. Kouyaté. Nie jest sam. Czy będzie prowadzenie? Słupek ocalił ich od straty gola. Piłka odbita, wraca na murawę. Ach, sporo szczęścia miał teraz bramkarz.
Centymetry i piłka wpadłaby do siatki.
Świetny pomysł, ten lob stwarza zagrożenie. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję. Aleksander Sorloth.
Teraz szansa na prowadzenie. Gol! No i mamy jeden do zera. Pierwsza i mam nadzieję nie ostatnia bramka w tym meczu. Trochę zmieni nam to obraz gry.
Na pewno jedna drużyna będzie teraz grała na luzie, druga będzie goniła wynik. Przysłuży się to dramaturgii spotkania.
Zdążyli jeszcze, jak widzimy, strzelić bramkę przed końcem pierwszej połowy.
I ciekawe, co zawodnicy usłyszą w przerwie od trenera, od obu trenerów.
Jest jeden do zera, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Chester. No, udało się przejąć. Aleksander Sorloth.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Szansa na oddanie strzału. Townsend. Blisko już do bramki. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach mamy wynik jeden zero. Pierwsza połowa kończy się... Pro...
Substitution for Crystal Palace. Coming off the pitch, number eight, Cheikhou Kouyaté, to be replaced by number eighteen, James McArthur.
Już czas na drugą połowę meczu na Selhurst Park. Zapraszamy. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Jest przejęcie i mają szansę. To dobry moment na centrę. Townsend. Aleksander Sorloth. No, może być groźnie. Może zdecydować się na strzał. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
Ależ on dzisiaj jest skuteczny. Trafia do bramki już drugi raz. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
Realizator pokazuje reakcję trenera. Jest wyraźnie dumny z postawy swojej drużyny w tym meczu.
No, dwa do zera. Ofensywna gra popłaca. Chester, Lansbury, Jack Grealish. No, już blisko pole karne. Dobre, dalekie wybicie. Jack Grealish. No, najwyraźniej trener uznał, że pora coś zmienić w grze i będzie zmiana.
Zawodnik rezerwowy za chwilę pojawi się na boisku.
No i bramkarz bez większych problemów, ale trochę ryzykował. Znowu celne podanie tego zawodnika. James MacArthur ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Gol! Rewelacyjnie to zrobili. Kibice szaleją. Fantastycznie się dzisiaj spisuje. Strzela jak natchniony. Gol za golem. To już jego trzeci, a to oznacza, że do domu wróci z piłką meczową. Nie ma, nie ma litości dla rywali. Hat-trick.
Kompletuje dzisiaj te bramki, tylko pozazdrościć. Fenomenalna skuteczność.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. Drużynę Barcelony oficjalnie zasilił nowy nabytek. Klub potwierdził tym samym wcześniejsze, nieoficjalne doniesienia.
We've had a pair of car keys handed in at reception, a pair of car keys and a wallet.
Kwoty transferu nie podano, co jest zwykłą praktyką w takich wypadkach, ale oczywiście pojawiają się różne szacunki.
If those are your items, please collect them after the game.
No, strzela!
Thank you.
Udana interwencja bramkarza, piłka w jego rękach. Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmiany.
Dośrodkowanie w pole karne, walczą piłkarze o pozycję. Jack Grealish. W ostatniej chwili przejęli. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Blisko pole karne, ależ okazja! Czy ją wykorzysta? Lansbury.
Aston Villa atakuje wzdłuż linii bocznej boiska. Sporo wolnej przestrzeni mają z przodu. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Niestety nic nie wyszło z tego dośrodkowania. MacArthur. Zaha. Wilfried Zaha. Z większości indywidualnych pojedynków wychodzi dzisiaj zwycięsko. Brawo. Townsend. Wspaniałe uderzenie. Tak, mamy bramkę, proszę Państwa. Dla takich chwil ogląda się mecze.
Z tak małej odległości niby wystarczy przyłożyć nogę, ale najpierw trzeba się znaleźć we właściwym miejscu, we właściwym czasie.
No i mamy kolejną bramkę. Ciężko będzie odrobić tę stratę.
I jeśli chce się gonić wynik, to najpierw trzeba pomyśleć o zorganizowaniu obrony, żeby nie tracić kolejnych goli.
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska.
Crystal Palace goal, number eighteen, James McArthur.
Bruno Nascimento. Jack Grealish. Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. Do końca regulaminowego czasu gry jeszcze kwadrans. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Oddalają grę od strefy obronnej. MacArthur. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Oddaje strzał. Scott Hogan. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Daleko wybijają. Piłka wyszła na aut. Trener Aston Villi dokonuje zmiany. James MacArthur. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Benteke, James MacArthur. Brawa za to przejęcie w polu karnym. Gardner. Matthew Leckie. Do końca meczu już tylko siedem minut. To już końcówka tego jednostronnego meczu. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu.
Lansbury. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Zaha. No, może być groźnie. Może zdecydować się na strzał. Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Zaha. Jest przejęcie i mają szansę. Benteke. Zaha. Koniec spotkania. Kibice biją mu brawo i w pełni zasłużenie, bo zagrał dzisiaj naprawdę fantastycznie.
Tak, błyszczał niczym gwiazda pierwszej wielkości, a rywale nie byli w stanie przerwać jego koncertu strzeleckiego. Rozmawialiśmy wcześniej, że jest od jakiegoś czasu w dobrej formie, ale tym hat-trickiem przeszedł samego siebie. Cała jedenastka.